Podstawą wysokiego plonowania jest dobrze zabezpieczony i rozwinięty system korzeniowy. W zaprawie Vibrance Star Syngenta zastosowała najnowszą technologię, która sprawi, że Twoja pszenica, jęczmień i inne zboża dostaną wsparcie na starcie. To najbardziej kompleksowe rozwiązanie na rynku oferuje ochronę przeciwko wszystkim najważniejszym chorobom odglebowym i odnasiennym, które dotykają jęczmień. Kluczem jest opracowana przez Syngentę unikatowa kombinacja trzech substancji czynnych. Sedaksan to pierwszy fungicyd z grupy SDHI używany wyłącznie do zaprawiania nasion. Nie wnika do wnętrza rośliny, ale formuje warstwę ochronną wokół okrywy nasiennej i w otaczającej ją glebie, broniąc roślinę przeciwko chorobom odglebowym. Kolejnymi składnikami są sprawdzony fludioksonil i tritikonazol, dobrze znany i skuteczny triazol. Razem ta trójka tworzy optymalne rozwiązanie w zarządzaniu odpornością chorób jęczmienia i daje najlepszą w swojej klasie skuteczność w zwalczaniu głowni pylącej jęczmienia. Dla kompleksowej ochrony Twojego plonu zbóż, zapewnienia szybkich i wyrównanych wschodów, dobrego zakorzenienia i wysokiej tolerancji na stres możesz liczyć na nowy Vibrance Star od Syngenty.